Witam was w kolejnym filmiku. E, dzisiaj prawdopodobnie będzie filmik z kamerką. E, a czy na pewno to się uda, to jeszcze zobaczymy, gdyż mam kłopoty, wiecie, no Pirate Bay padło i,
Ah, he'll be most vulnerable here.
i po prostu e, życie jakby stało się trudniejsze.
We need to
E, czemu jest tak głośno znów? Nie mam zielonego pojęcia, nieważne. Dzisiaj postanowiłem, że zrobimy sobie misję zabójstwo.
fast. The Royal Army knows now that they're not safe.
I can do it.
Yeah? You can't be seen though. Stick to cover and hide the corporal's body if you can.
Okej.
I see the enemy!
Okej, także to by było na tyle, jeśli chodzi o nich. Dotrzeć do celu. E, nie wolno... Nie mogą mnie zauważyć w ogóle nasi przeciwnicy. No dobra, strzelać się sami, bo nie chce mi się. Także misja może być całkiem ciekawa. Wiem, że powinieneś patrzeć tam, jeżeli to w ogóle zadziała, bo nie mam pojęcia, wiecie, kombinacji jest mnóstwo, żeby takie coś ustawić w moim wypadku, bo nie mam po prostu kamery, no, zwyczajnie na zwyczajnym świecie. Gdybym miał, to po prostu by... No, co jest? Właśnie, widzicie, co sobie kupiłem? A, mogło być lepiej. Fakt faktem. A ja podpłyniemy już w ten sposób. A, są jeszcze ryby. No to nieźle. Won. Z tego co pamiętam, te misje były także yy, w trójce. Bardzo podobne. Nie, ale to był błąd chyba.
Now, station is one of those northern outposts. They always serve
Hm. Mam cię. Ale nadal coś mi nie pasuje, za mało ich jest. Jeżeli tu serio jest tylko trzech, no to nie będzie, nie powinno być większego kłopotu. A właśnie, nie mam snajperki, to jest też druga rzecz, zapomniałem zamienić. No ale łuk wystarczy tylko.
Jak? Mam nadzieję, że safe jest gdzieś tutaj blisko. Nie wiem, dziwne trochę, bo byłem w krzakach i w ogóle na kucka. A, no i pięknie. O, tym jeszcze nie płynąłem. O! Przynajmniej wiem, gdzie jest. Jego trzeba zlikwidować. I tam był jeszcze jeden ziomek gdzieś. O, o, chyba go nawet... No czterech oznaczyłem, to dobrze.
My sidearm is a piece of shit.
Coś jeszcze tu mogę? Nie.
I feel like I'm
No, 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 może być ciężko. Tamten typ się obejrzy? On się powinien obejrzeć. Albo i nie. Ukryć ciało. Hm, nigdy wcześniej tego nie robiłem. Schowków? Schowek to... Aha. I to wszystko, jak rozumiem. Wow, dang. Niesamowite. To było tak trudne. Tak trudne, że chyba zrobimy jeszcze jedną misję.
Okej. Niektóre rzeczy tu mnie rozśmieszają, czemu mi się zacięło wszystko. Dziękuję. Plecak jest... Aha, dobra, to już mamy też mniej więcej informacje dla nas, co będziemy robić dalej. <clears throat> Dzisiaj takie misje ogólne. Uff, ja jestem śpiący, wiecie? Naprawdę. Sprzedajmy coś, bo widzę, że... Bo widzę, że naprawdę mamy dużo niepotrzebnych rzeczy. Broszka. No cóż. Chociaż w sumie nie mamy aż tak bardzo dużo niepotrzebnych rzeczy. Gdyż, no to sprzedamy wszystkie, gdyż mamy dużo skóry po prostu, którą ja trzymam, bo może się coś ulepszy, wiecie jak to jest. Mm, więc nie chcę go sprzedawać. Tak, tak jest właśnie. O, diament. Dobra. I cztery punkty ulepszeń, także powinniśmy się ulepszyć przy okazji. Eee, coś tu bardzo chciałem ulepszyć sobie, tylko nie wiem co. Coś, czegoś pragnąłem. Eee, przyciągnięcie. O, tak, tak, tak to. I chyba mogę to jeszcze ulepszyć. Bo chciałem. A, wybaczcie, chciałem to. Eee, siłacz i tu są za trzy punkty, to już mi nie starczy. Nie, to nie, to, chyba, to się chyba bardziej przyda. Co to jest? Jakaś mikstura. Za dwa punkty za miksturę przeżycia. Szkoda, że to jest za trzy punkty, bo jedną bym sobie w sumie wziął tą miksturę, może, może się przydać. A wezmę to, bardziej się przyda. Dobra. Idźmy w takim wypadku, przyjmijmy coś. Nie wiem jeszcze dokładnie co. Um, przyjmiemy mapa. Um, O, jest dość blisko posterunek, także myślę, że po prostu się tam przejadę. Tylko jeszcze by się przydało auto, którego tu pewnie nie ma. Ta, to jest taki posterunek. O, stop, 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 poproszę.
Take it. It's not even my
<laughs> Dobra, dzięki, kobieta.
I don't think
No widzicie, tak się załatwia sprawę.
Możliwe, że po prostu przerwę teraz nagrywanie, nie wiem, zobaczę, bo wiecie, to, to różne ciekawe rzeczy się dzieją w trasie do, więc nie wiem, czy, czy jest po prostu sens przerywać. Nie, nie takie ciekawe. Co jest? E... Ach, w dupie was mam. Dostali z granatnika i nic. Masakra. Co to? Zabij. Nie. Jeszcze auto mi znosi. Dlaczego on w ogóle sam kieruje? A, bo ja mam ustawiony ten, autokierowanie. No, także niestety nici z kamerki. Tyle kamerki było, co, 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 co widzieliście, dlatego że niestety Bandicam jest licencja trial i w ogóle. Niestety. Niestety, wybaczcie mi te kłopoty. Boże, ta muzyka cały czas, ta muzyka cały czas słychać. Czy to jest ten posterunek? Tak. Jakiś taki odsłonięty. Właśnie, właśnie sobie uświadomiłem, że nie wziąłem snajperki. O, to oni są dobrzy. Oni są bardzo dobrzy. To może być bardzo trudne. O, cześć. Wow. Serio? Tygrys tutaj. Hmm. Fajnie. Fajnie. Naprawdę życzę sobie w tym momencie, żebym miał... Żebym miał ulepszenie do zabijania z wody. No, jest i słoń. Wiecie, słoń może się przydać, naprawdę. Aha, nie, bo ten typ nie stoi w wodzie. Znaczy przy wodzie. Dobra, jest i słoń, widzicie? W tej sytuacji chyba po prostu... Oni są niebezpieczni, bardzo niebezpieczni. To będzie bardzo ciężko, bo w ogóle ten typ mnie za chwilę zauważy, więc... Chyba po prostu wkurzę tego słonia. Zaatakowali go, bardzo dobrze, o to chodziło, mniej więcej. Nie do końca. Trzeba zabić teraz yy, łowców. To jest najważniejsze.
Oni już chyba mnie widzieli, tak przy okazji. No, widzieli mnie. Oczywiście, że mnie widzieli. Jeden ziomek. Wow, widzicie, tak się, tak się po prostu przejmuje posterunki, tak? O. I coś, czego poszukiwałem. <laughs> No, wybacz Soniku za atak.
Namaste, Isaac.
Ale musiałem, wybacz. No i znowu jakaś misja y, typu, typu zabójstwo. No spoko, no zawsze wiecie, będzie coś do roboty. Ym, szkoda tego jednego ziomka, który mi zauważył. Ale niestety, no... Z... Co to jest? Zwiadowcy, czy jakim tam oni naprawdę... Łowcy. Sorry, guys. Um, no oni są, widzicie, strasznie dobrzy, w ogóle ich nie widać. E, mają zapalające strzały i do tego jeszcze nie da się ich oznaczyć. Więc... Znaczy da się ich oznaczyć, ale tylko na chwilę. Także jak sami widzicie, no może być to kłopotliwe, e, walka z takimi osobnikami. No, cóż, tymczasem ja wam dziękuję wam za oglądanie. E, i mam nadzieję, że jeszcze usłyszymy się w kolejnym filmie, o ile będę coś nagrywał, a pewnie tak. Także P C O e, i do zobaczenia w kolejnym filmie.